Drugim odcinku z Minecrafta. Widzowie, witajcie widzowie w drugim odcinku z Minecrafta. Tak. Teraz jest środa. Teraz jest środowa. Nagrywam to w środówę. Nagrywam co jakiś czas. Mówię, co jakiś czas nagrywam, żeby to wrzucić w poniedziałek. I ogólnie w czwartek mam to dać wszystko na premierę. W czwartek albo we wtorek. Ej, kurde, zapomniałem, że dzisiaj jest wtorek. Zapomniałem, że dzisiaj jest wtorek. Więc dzisiaj to wszystko będzie na premierze. Więc śpieszcie się, oglądajcie wszystkie odcinki. Dzisiaj, dzisiaj, yy, czyli we wtorek, wtorek, yy, czwartego czerwca, wtorek czwartego czerwca wychodzą wszystkie premiery, ale ogólnie w każdy poniedziałek będzie nowy odcinek. That's Not My Neighbor wyszedł w poniedziałek. Właśnie było to, nie było to na premierze. Nie było to na premierze, ale, ale po prostu sobie tak wrzuciłem i tak będzie. Na poniedziałki. Na poniedziałki nowe odcinki. Odcinki z That's Not My Neighbor wam się spodobały? Nie za bardzo. Zauważyłem, że mało wyświetlenia były. Ale ogólnie i tak robicie dużo wyświetlenia. Mam nadzieję, że nad, pod tym odcinkiem i pod poprzednim od Minecrafta będą duże wyświetlenia. Ogólnie te Age of History, yy, te dwa odcinki Age of History yy, Minecrafty nagrywam w ten sam dzień, bo po prostu w innych dniach już nie będę mógł, po prostu nagrywam na zapas, żeby od razu dać na premierę. Boże, ile tu będę kopać? Dobra, tą kopalnię już zostawmy. Idziemy do kolejnej. Tu już raczej nic nie znajdę. Dobra, to idziemy do kolejnej. Albo nie. Nie zostawię tak tej kopalni. Nie zostawię. Ja wiem, co będę robić. Tylko tabliczek nie mam. Trudno. Zrobi się to tak bez tabliczek. Na dole się zrobi z tabliczkami, ale nie mam tabliczek. To może potem zdobędę. Właśnie, kurde, nie. Może zdobędę. O siedemnastej dziewiętnaście postaramy się skończyć ten odcinek. siedemnasta dziewiętnaście. A same Age of History nagrywam o piętnastej. Kurde. Mm.
E. Nagrywam sobie Minecrafta. Kurde, zapomniałem coś zrobić. Nie lecę na sam dół. Tutaj może zacznę tą kopalnię. S. Za nisko. Tak, za nisko. To za nisko będzie. Albo po prostu zrobię to tak. To jest tutaj normalnie. To musi być gdzieś tu. Tu, no będzie gites. Aj, nie pomyślałem. Ja już wiem, co jest, czym to będzie się liczyć, jak będę schodzić na dół. No. Co mi polecacie, widzowie? Napiszcie w komentarzach. No tak. Cztery tygodnie na ten odcinek będziecie czekać, albo mniej. Czemu? Tu wszędzie jest cokolwiek. Tu będzie woda, tak? Tu będzie woda. Kurde, to może będzie za cicho ten odcinek. Dla mnie jest jeszcze dobrze. Albo z tej strony mogę nagrywać tu. Czy tutaj też, kurde, będzie woda. Ale złe miejsce sobie na kopalni wziąłem. Przyznaję, jakbym to kopnął tam dalej, yy, yy, w, tamtą, w tą stronę dalej bym se kopnął. Yy, zrobił to kopalnię. Yy, tak no, woda byłoby niewidzialna. No kurde, za nisko! O co z tym chodzi? Łopata do tego. No, w tym odcinku też będziemy długo czasu kopać i dużo. Ogólnie, czy lubicie serię z Minecraft, City Skylines lub Age of History? Znaczy dopiero ta seria wyszła, tak jak seria z Minecraft. O nie. Nie, jak ja to zamuruję? No i dalej. Dalej, dalej, dalej. Tu, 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 tu. Ja muszę tam do końca dolecieć. Kurde.
Dobra, udało mi się to zamurować. Słuchaj, nigdzie nie mogę tego zrobić. Widzowie. Jakaś porażka. Niżej pewnie też się nie będzie dało. Zostanie mi tylko dół pewnie. Zostanie mi tylko dół pewnie, a na dole, to, to, to z tabliczkami to chciałem na dole zrobić. A tu chciałem po prostu zrobić takie jak mini kopalnię. Ale kurde, nie da się, nie da się. Bo tu wszędzie jest wódka. Znaczy woda. Mała wódka. Znaczy mała woda. Mała woda to wódka. Akurat mi w drogę musiałeś wejść, ametyst. Czy czym ty jesteś miedź? Dobra, już myślałem, że tutaj. Tu sobie pojawię pochodnie. Postawię pochodnie. No dobra, myślałem, że tak serio dziwnie brzmi. Tu ostatni będzie, wiedziałem. Właśnie o tym mówiłem, że tu ostatni będzie atak. Chodzi ten. Oby tu nie było tego, bo ja tu już tyle kilofów zmarnowałem na tę kopalnię. Jest siedemnasta dwa. Zostało siedemnaście minut. Znaczy postaram się, żeby tyle zostało. siedemnaście minut odcinka. Chyba tyle zostanie, nawet mogę powiedzieć. Nie, siedemnaście. Yy, osiemnaście minut odcinka? Nie wiem. Yy. Bo kurde, tak sobie obliczam w głowie, ile to może trwać. Ale po prostu okazało się, że postaram się to zrobić do siedemnastej osiemnaście. To taki odcinek, a już jest siedemnasta dwa. siedemnasta trzy dokładnie. Pochodnia, pochodnia, pochodnia. Ale straszna ta muzyka z Minecrafta. Ogólnie super widzowie, kochani widzowie. Gdybyście mieli swój kanał, wyszlibyście super, ale ja nie namuszam, to po prostu byś przyszliście, byś mi do lin-, przy, przyślilibyście mi do linka swój kanał, ja bym postarał się zasubskrybować, bo już nie patrzę na komentarze. Przepraszam, że nie patrzę na komentarze, ale potem będę patrzeć. Jeżeli ktoś jest moim fanem, napiszę w komentarzu hashtag fan. Hashtag fan, jeżeli ktoś jest moim fanem. Ale raczej jeszcze nie mam żadnego fana, więc raczej jeszcze nie będę robić sklepów ani autografów. Ale ja już mam swój autograf.
Ale nie będę go zdradzać na początku. To jest taki łatwy autograf, da się go podrobić, ale tylko mój jest taki unikalny. No jestem dopiero dzieckiem, nie chcę robić takich... To nie jest moje taki szybki podpis, tylko to jest taki po prostu podpis yy, nie imionowy, że po prostu podpisujesz się yy, trrr, takie ten, po prostu taki podpis na przykład jak się youtuberzy podpisują. Ja na przykład na przykład inni to się podpisują jakimiś znaczkami, a ja się podpisuję na przykład dziewiątką, szóstką, albo po prostu piszę E albo K. Nie wiem, tak po prostu ten. Będę rozdawać podpisy na kartkach, jeżeli już będę sławny i będzie dużo fanów, to zrobię swój sklep z autografami. Ogólnie normalny sklep to mi nie będzie stać, ale na sklep z autografami to może. Boże, tak się zagapiłem, że już tyle zbudowałem, że ja już nawet zapomniałem stawić pochodnie. Tak się zaga- zagadałem z wami. I to się będzie dało zrobić. Takie tymi autografy dla was. To się będzie dało zrobić. O kurde, zaraz. Ps, ale mi się opóźniło mówienie. Powiedziałem kurde. Powiedziałem kurde, ale to miało być kurde, że zaraz mi się kilo skończy, a nie, że kurde woda. E, ale mi tu jeszcze dach przecieka. E, już zmarnowałem dwa kilofy na to. Nie takie na to, na to, tylko że po prostu na to z ten. Kurde, nie hejtujcie mnie, że mówię coś na to. Nie polskie NATO, znaczy nie europejskie NATO. Wiecie, o co mi chodzi. A ogólnie... Ja miałem postawić crafting table. Po co tym to kopię? Czemu ja wszystko się tak mylę? Crafting table... Nie, nie tu. Crafting table tu. Nie potrzebuję na razie miecza. Hmm, kurde, zapomniałem, że ten mi się skończył. Tak tylko jeden zrobię. Idę pokopać.
Tu jest moja wieżyczka. Ja zawsze robiłem takie wieżyczki, żeby nie zgubić swojego domu. Nie umrę? Nie umrę. Na szczęście nie umarłem. Gram w Minecrafcie Exe. To jest Minecraft Exe, ale oryginalny. Znaczy nie jest oryginalny. Znaczy jest oryginalny, to nie jest Exe, to właśnie chciałem powiedzieć. Po prostu tak powiedziałem Exe, żebyście przez chwilę się bali, <laughs> że gram w jakiegoś podróbę. To jest normalny launcher, zalogowany, to jest konto mojej siostry. Kupiła sobie specjalnie Minecrafta. Znaczy to jest moje konto nowe. Ale Martyna, znaczy moja siostra się zalogowała. Yy, I ogólnie ten celownik w Minecrafcie mnie tak trochę denerwuje. Znaczy on jest fajny, bo widać ten. Znaczy on mnie wcale nie denerwuje, tylko po prostu tak to powiedziałem. Kurde, gdzie ten crafting? Kurde. O, posz. E? E? To miałem, no zaraz mi się kilof skończy. Znaczy ten mi się zaraz skończy. No już kurde, gdzie ten crafting table? Table, table. Dębowe deski. Dining table, dining table, dining table, dining table. To, to, ta, ta, to, ta, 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 to, ta, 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 kopanie drewna. To, ta, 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 to, ta, ta, ta. Idealnie sześćdziesiąt cztery. cztery, trzy staki drewna. Przecież jak miałem jedenaście, jak miałem tyle, to mogłem dorobić. Po co ja to kopałem? Tu, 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 tu. A to trzeba zabrać. Okej. trzydzieści jeden razy cztery będzie kilka staków patyków. Może jeden stak, może dwa staki? Chyba dwa, nie. Dwa, ale dwa staki bez jednego staka, znaczy bez czterech. Mm. Dobra. Tu, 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 tu. Tu, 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 Że tak dużo kilofów robię. Po prostu do tej godziny to zdążę dużo zrobić, bo już jest siedemnasta, osiem minut zostało, jest siedemnasta dziesięć. Tak, jest siedemnasta dziesięć. Yy, to mogę zniszczyć. Po co ja to kopałem? Że mogłem nie kopać. Dobra. Ale to czego się nie robi, czego się nie robi dla widzów. Widzowie, widzowie to są najlepsi ci widzowie, znaczy wy, wy widzowie jesteście najlepszymi widzami, jakich zobaczyłem. Tak, jakich zobaczyłem. Ogólnie to jest mój drugi kanał. Pierwszy usunął mi YouTube, bo były tam prawa autorskie. Bo tam kilka razy tak miałem. I ogólnie na pierwszym kanale to miałem sto subskrybentów. Miałem sto subskrybentów. Znaczy dwudziestu czterech, nie stu. Miałem dwudziestu czterech subskrybentów, ale po prostu kanał mi to, znaczy YouTube mi to usunął, miałem prawa autorskie. Nie. Tam mi szło lepiej. Znaczy tam mi szło lepiej z subskrybentami, ale oni byli gorsi. Oni byli gorsi ci widzowie. Tam miałem zero wyświetleń na każdym filmiku, a miałem dwadzieścia cztery. Zero wyświetleń normalnie. Kacper, ty delibie. No cave tam jest, Kacper, cave. Nie, delib ze mnie. Kacper, tyle szukałeś czasu cave'ów. To masz teraz cave. Nie gadaj. Nie gadaj. Ja chcę do mojego miejsca. Gdzie było moje miejsce? Gdzie jest ta wieżyczka? Jak wejdę na drzewo, to może zobaczę. Dajcie, że wszystko straciłem. Wszystko stracone. Może to było tam. Przecież to na innym biomie się odrodziłem. Spokojnie, straciłeś tylko... Straciłeś tylko cave'a i trochę zapalniczek. Spokojnie, Kacper. A w sumie to, to te zapalniczki, znaczy nie zapalniczki, te świeczki. Nie te świeczki. No to co, to co tam oświetlałem, to to nie było aż takie warte. Takie mocne, mocne. Widać, że się, widać, że po prostu straciłem.
Za dużo to ja nie straciłem. Ogólnie jest już siedemnasta trzynaście. Nie wiem, czemu wam mówię mój aktualny czas. Ale mówię, żebyście widzieli, kiedy kończę, bo kończę przecież osiemnaście albo dziewiętnaście, zależy. Wolę bardziej osiemnaście skończyć, albo dziewiętnaście, nie, osiemnaście to jedna minuta różnicy, co wam widzowie, prawda? Chcecie dłuższe czy krótsze odcinki? Napiszcie w komentarzach. E, ale pis- najlepiej, żebyście napisali jedną rzecz w komentarzach, żeby po prostu nie kombinowało wam się, że macie tysiąc rzeczy na, w komentarzach pisać i kurde ten. Więc wybierzcie sobie jedną rzecz w komentarzach, jaką napiszecie i będzie gites. Wystarczy jedna rzecz, żeby zwiększyć zasięgi tego filmu. Czemu taki akcent powiedziałem? Uff, ja jestem taki dziecięcy akcent ogólnie. Słabe odcinki nagrywam. No. Teraz się będę żalił, że słabo nagrywam, ale... Mm, deszcz pada. Schował się pod drzewem. I tak nic nie działa, nie da. A, zapomniałem o nich. Ała. Nie! To zebrać je trzeba. Au, au, au. Au, au. Au, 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 au. Au, au. Wiem, że nie muszę ich zbierać, ale po prostu tak sobie zbieram je. Tak na, tak na po prostu na potem. Cztery minuty zostały. Yy, kiedyś to te odcinki robiłem krótsze, prawda? Czy dłuższe? Machita była. Cześć Liski, czego chcesz? Wy <gasps> to lubicie! Wy to lubicie. Ile ich was? Kacperkowski do, dokonał postępu. Papuszki i nietoperki. Kurde, nie, nie nakarmiłem już go. Trudno. O, tu jest jeszcze jeden. Z tego jednego, z tego jednego muszę zasadzić, będzie z nich i z tego jednego milion takich. Idziecie za mną? Smutno mi, że nie pójdziecie za mną, ale okej. Specjalnie was nakarmiłem. Specjalnie wam zużyłem wszystkie moje te, które i tak teraz zbieram, więc już nie jest mi ich żal.
Po co ja... Mówicie, że jestem... Yy, znaczy, nie, wiem, że jestem fajny, albo nie dla każdego fajny, ale ogólnie to yy, nie myślicie, czemu, czemu ty wchodzisz w te krzaki? Czemu? O, no wchodzę dlatego, że po prostu nie chce mi się tak wchodzić na około piętnaście tysięcy razy. No i tak dlatego to robię. Już jest siedemnaście, więc jeszcze minutka albo dwie. Jak będzie jedna minuta i trzydzieści pięć, to wtedy to zrobię. Jak będzie minuta trzydzieści pięć, sobie liczę w głowie. Od jedynki. Minuta trzydzieści pięć. Może źle, bo liczę ogólnie to pewnie może trzydzieści pięć sekund będzie szybciej. Ale ogólnie, bo ja tak na ślepotę liczę. Tak na ślepotę. To już urosło. Ała, ała. To cię nie bije, kolego? No już jest siedemnaście, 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 siedemnaście. Jest już osiemnaście. Dobra widzowie, kończymy ten odcinek i widzimy się w następnym odcinku. Nie wiem z czego, ale niech będzie.